Będziemy grzebać wjazd pod kostkę u siebie. Tam jest garaż. Cały ten wjeździk. To jest około tam sto metrów do położenia kostki, także trzy, dziesięć szeroko, no i trzydzieści do garażu, nie? Wiadomo. No zobaczymy, no tam dziewięćdziesiąt parę metrów kostki kupione, zobaczymy, no mam nadzieję, że starczy wszystko. Ojciec się tutaj zmontuje do sąsiada i będę tutaj grzebał i wrzucał mu tutaj. A jak już wygrzebę tutaj, żeby mógł sobie wjechać, bo tak to jakby teraz stanął na mostku, to wystaje na drogę. Ale wjedzie do sąsiada, nie ma problemu i zgrzebę tutaj wjazd, a później sobie wjedzie normalnie. No to jedziemy z tematem. No i chwila przerwy. Ojciec pojedzie wywalić te betony i zrywamy dalej. Zerwiemy najpierw betonki, a później już sobie będziemy kopać yy, skarpoweczką normalnie ten wjazd. No, kawałeczek już wyskarpowany, ale chyba nie zdążymy dzisiaj tego zrobić całego. Reszta w poniedziałek będzie do zrobienia. Zaraz będzie pełny samochód. Zapełnimy samochód i będzie koniec na dzisiaj. Dobra!
Drugie auto ziemi wyjeżdża z, z posesji. Jeszcze trochę zostało tutaj wybrania i koniec. Wiśnióweczka, trzydziesteczka wjeżdża zaraz na patelkę. I jedziemy do Stąporkowa z tym. Za mną ojciec, zaraz będzie też ładował po mnie. Materiał jest taki bardzo pomieszany, szary z brązowym. Wracamy z masy. Jako dokładkę robimy prywatkę jeszcze na zjazd taki, żeby tam się dniówka dobrze zgadzała. I można będzie zakończyć dzisiejszy dzień, a jutro znowu masa. Powiem wam szczerze, że w tym roku to chcą się pozabijać, nie wiem, jakiś taki dziwny okres nastał, że jakbym miał teraz z dziesięć samochodów, to jeździłyby spokojnie wszystkie. I to dzień i noc, naprawdę. Chcą samochody na dzień, niektórzy chcą na nockę. Jakbym mógł, to bym miał, jakbym miał dziesięć samochodów, to by jeździły, nie? I pod masą, i z kruszywem. Dosypka, jeszcze sypnie na tył resztę. Dziękuję pięknie, miłej zmiany życzę.
Dzięki wzajemnie. Drugiego będzie tyle samo, niech tylko wyjedzie, ja tu na początku lasku stoję. No.
Widzimy się poza zakładem przy plandeczeniu. Jeżdżamy, końcówka W Z-ki sześćset sześć, tak? sześćset sześć! W budzie im się popsuło radio, trzeba teraz stanąć na chwilę i tam krzyknąć, jaka końcówka W Z-ki. Pokażę wam, co tam na Wiśniówce mamy aktualnie, jakiej barwy jest kruszywo, pokażę. Zmieniłem sobie gałeczkę tutaj od zmiany biegów na nową. Tamta troszkę była złochana.
Takie mamy kruszywo. Szare, brązowe, coś takiego. Dużo kamienia. A to właśnie dla klienta jest najważniejsze. Żeby kamień był ładny. Tak wali z tej plandeki masą. Normalnie przesiąkła ta plandeka. Oponki wszystkie pomalowałem. No teraz wiadomo, no. Wyjechałem na robotę. Uwaliły się te opony wszystkie, ale wiadomo, pierwszy wyjazd na ulicę to robi robotę, nie? A niestety, moi drodzy, w tym tygodniu Master Truck w Opolu. Dużo ludzi pytało na Instagramie. Nawet jeden ziomek do mnie dzwonił, pozdrawiam, jeśli oglądasz. A nawet i na C B Radio się pytali, jak tam z Masterem, czy jadę, czy nie. No i niestety nie jadę. No i niestety na Master Trucka się nie wybieram, tak samo nie wybrałem się na, na Łowicza. No niestety, moi drodzy, siła wyższa, robota jest do wykonania, była do wykonania. Miałem pracującą sobotę, wtedy pamiętam na wahadle się jeździło, jak był Łowicz, a za-, zadeklarowałem już wcześniej, że będę, nawet dwa samochody. Także no niestety siła wyższa, trzeba było jechać. Tak samo w tym, w tym tygodniu, tak samo robota jest do zrobienia. Mamy jedenastego lipiec, a Master Truck już jest na weekendzie. Poza tym nigdzie się nie zgłaszałem, nigdzie nie, nie szykowałem samochodu, bo ja nie mam na to czasu, żeby szykować samochód. Jakbym miał czas, to pewnie bym mi zgłosił samochód, a ja nawet nie mam czasu, może raz w tygodniu myję, no znaczy no wiadomo tam, raz w tygodniu to jest zajebiście, nie? Dla niektórych, ale ja lubię mieć czysty samochód i tak dalej. W porównaniu do zeszłego roku czy dwa lata temu, no to nie miałem ta- takiego natłoku roboty, to mogłem sobie na to pozwolić, żeby sobie zrobić polerkę, jakieś naklejki porobić, światła porobić sprzed dwóch lat, no to coś tam sobie znajdziecie, to na pewno widzieliście, że wrzucałem jakieś takie odcinki z szykowania samochodu na Master Trucka, a tutaj teraz ja nawet nie mam czasu montować, nie mam czasu w ogóle, żeby wrzucać filmy, dlatego widzicie, że jest teraz tak, taka mała aktywność na kanale, za co was przepraszam, no bo też mi jest no źle z tego powodu, że tak, że tak powiem, was zaniedbałem. Mam, jestem w kontakcie cały czas z Hubertem, także pozdro Hubi, jeśli oglądasz. Hubert ma to samo, podobnie. Cały czas praca, praca, nie ma czasu, żeby coś tam sobie podszykować, auto na zlot. Kiedyś to było, można było sobie tak jakoś poustawiać tą robotę, żeby można było tam pojechać. Wiadomo, niektórzy to mają czas na wszystko, no nie, ale no ja, że robię na siebie sam, nie mam żadnych kierowców, robi się na chleb samemu, tak? Niestety, czasem trzeba z czegoś zrezygnować, żeby coś mieć, prawda? No także no ja na razie w tym roku rezygnuję z zabaw wszystkich, jakie są, ze zlotami.
Zobaczymy, nie mówię nie, w przyszłym roku zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko. Może będzie więcej czasu. To się wtedy będzie skaniule szykować, że będzie cycoś glancuś, będzie można sobie zrobić fotkę. Ja naprawdę, ja wierzyłem do końca, że mi się uda pojechać na Łowicza, bo nawet zamówiłem sobie... O, jakaś dziewczynka macha. <laughs> Jak się cieszyła. Miałem w planach porobić y, dla was takie smyczki, takie króciutkie, do kluczy na przykład, z moim logiem i tak dalej, z takimi socjalami o, na przykład wokół komina, coś takiego, że kto podejdzie do mnie o zdjęcie na zlocie, to dostanie smyczkę na przykład w planach i w sumie zrobiłem to, ale no niestety nie, nie, nie mam tego gdzie na razie wykorzystać. A mianowicie zrobiłem sobie, zaprojektowałem sobie flagi, takie metr pięćdziesiąt na sześćdziesiąt, coś takiego, taka flaga. Tych flag mam trzy i takie są normalne. Jedna jest flaga z moim logiem firmy, druga flaga jest po prostu kominiarze, jak na Facebooku. Trzecia flaga to po prostu jest wokół komina, coś takiego, no nie? Z mojego banera, z mój baner na przykład z YouTube'a, to właśnie ten. Jak niektórzy mogli zauważyć, od jakiegoś miesiąca jestem w posiadaniu trąbek innych. Tutaj są zamontowane, jak widać. Trąbeczki robią robotę, pod przełącznikiem mam je zrobione tutaj. No tam roboty nie było dużo. Znaczy roboty nie było dużo. Bardziej robota była z przeciąganiem kabli, no nie? Z dachu tutaj aż tutaj, nie? No i jeszcze wiadomo, te kalana musiałem skądś pociągnąć, bo chciałem te kalana pociągnąć stąd, ale niestety tu są... To jest na elektrozaworze. I chciałem zrobić sobie trójnik z tych trąbek, które mam te duże, podpiąć się pod nie i zapiąć nowe trąbki, a tu dupa. Niestety nie ma powietrza, bo jest na elektrozaworze. Jak mnie ktoś wkurzy na drodze, to zapieprzę mu na ryj makarenę i już, nie? Albo Gwiezdne Wojny. Wyleciałem właśnie z masy. Zajebiście po pierwszym kursie, awaria, także nie ma co stać, trzeba jechać gdzieś indziej robotę robić. I jedziemy po piasek do Bieszkowa i będziemy cisnąć oczywiście standardowo w jedno zajebiste miejsce do Stąporkowa.
Piasek. Trzeba przekryć, bo jest tak suchy. Jest taka susza, że będzie wszystko na drodze teraz. Pyk, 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 pyk. Dobra. I lecimy na wagę. Plan się zmienił, bo jedziemy z piachem do Parszowa. Do kogoś tam, do Parszowa. Zobaczymy. Gdzieś tam kopią pod kabel. Potrzebny jest piach i zero trzydzieści jeden. Także wysypę to, dzida na wiśnie, wysypuję wiśnie. Pojadę do domku, poczekam, zjem obiad. Zobaczymy, jak się sytuacja tam rozwinie. Czy będzie ta masa, czy nie. Jak nie będzie, to wtedy sobie jeszcze pojadę gdzieś. A jak będzie, no to pocisnę na masę. Sypiemy piach. Żadnego druta nie ma. Jedziemy z tematem. Jeszcze, jeszcze. Poprzeklejało się, ale nic się nie dzieje. Jedziemy po kruszywo. Wszystko ściągnie. I trzydziesteczka. Monting. Na pakę i w to samo miejsce. Aparat jestem, nie? Masa na trzynastą, a to na wiśniowce ładuje prywatkę. A jest w pół do dwunastej.
Oh shit.
Dosypujemy do kruszywa. Idę sobie podnieść beleczkę. Zderzaczek idę sobie podnieść. Ale jest gorąc. Ja pierdzielę. A jest gorąco. Ze trzy dychy to jest.
Dźwigiem wyjechać, wiesz?
Słucham?
Żeby ja później dźwigiem mógł wyjechać.
Znaczy on mówili mi, żeby do kupy dosypać, nie?
Dobra.
Najwyżej ktoś niech podjedzie i podgarnie i chuj. Sypiemy kamień. Saszka podjechał. <laughs> Dobra, wyjadę sobie kawałeczek, spoziomuję się. Zobaczyć, jak tam paka jest. Pod masę musi być czyściocha. Dobra. O, piasek jeszcze leci. Opuszczamy i lecimy.
Biorę taksi, jadę do ciebie.